Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w drugiej becie UFL. To, co macie na ekranach, to jest dokładnie to, co zobaczycie jutro, czyli w piątek. No i przez cały weekend, bo beta będzie trwała przez 3 dni. Dzisiaj odcinek z pierwszych wrażeń. Ja wam poopowiadam, co wiemy od twórców, co zostało zmienione i zagramy sobie jeden meczyk, żeby zobaczyć na pierwszy rzut oka. I to dosłownie to jest pierwszy mój mecz, bo ja mogę od 19 grać, teraz jest 19:30, jak to nagrywam i zaraz potem wrzucam wam to na YouTube'a. Zaraz potem jak wrzucę, też będzie transmisja live, na którą zapraszam o 21. Jak się wyrobię ze wrzuceniem, to ze wrzuceniem, dobrze słyszeliście, to o 20:30 jeszcze na TikToku, więc będzie się działo. Codziennie takie transmisje będą, warto sobie obserwować moje różne sociale. A my możemy sobie tutaj odebrać, a nie, tu są po prostu jakieś eventy. Tak, to może zacznijmy od tego, jakie zmiany zostały wprowadzone. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. A zatem zobaczmy sobie na początku, co sami twórcy mają nam do powiedzenia. I od razu odpowiadam na pytanie, jak to możliwe, że ja już mogę grać, a wy musicie czekać do piątku? No bo to dlatego, że Strikers, dzięki ich uprzejmości dostałem kod i możliwość w ogóle zagrania wcześniej, więc i będę miał trochę więcej pieniądza na początek, ale to jest tylko beta, więc jakie to ma znaczenie? Po prostu będę mógł szybciej sobie jakichś grajków przetestować. Zresztą system treningowy działa tak, z tego co widziałem, chociaż sobie to jeszcze sprawdzimy, podobnie do tego, co wam opisywałem jakiś czas temu, więc tak naprawdę tych zawodników można sobie wytrenować. Nieważne. Dzięki nim właśnie mam dostęp wcześniej. No i tyle. Lećmy sobie już z tymi rzeczami, a na początku przypominam, że większość z was nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli chcecie to zmienić, to jest to najwyższa pora. Nowy system perków jest tutaj dodany i to jest to, o czym wam mówiłem, że zawodnik może się... Możemy wymaksować fajnie zawodników i podejrzewam, że to o to tutaj chodzi. Ja już to widziałem w tej zamkniętej wersji, pokażę wam później w praktyce, jak to wygląda. Gameplay, to mnie bardziej interesuje. Bramkarze. Częściej łapią piłki, jak jest słabszy strzał, czyli rzadziej je odbijają. Faktycznie coś takiego było, że ci zawodnicy często, ci bramkarze często te piłki wyrzucali przed siebie. Mamy też szybszą reakcję jego, jeśli chodzi o biegnięcie do piłki, lepszą. No i jakieś tam animacje dodane. O, jeśli chodzi o strzały, mamy, że strzały po obrocie są mniej celne. Bardzo dobrze, bo kojarzę coś takiego, że czasami te strzały, wiecie, z pół obrotu leciał strzał techniczny i był zagrożeniem, to była przesada. Piłka mniej trafia w słupki i zgadzam się, bo też dużo strasznie tych słupków faktycznie można było ostatnio trafiać z tych finezek. Finesse shot can now be sent on the ground and low, medium, high depending on... A, o, czyli że fineski są teraz, rozumiem, że ich tor lotu będzie zależny od siły, tak? Sprawdzimy w gameplayu, czy to o to chodzi dokładnie, czy może o co innego. O, through pass naprawione pod kątem, jak się nazywa, siły. Pamiętacie, że one były takie trochę randomowe wcześniej. Nowa kiwka pod tytułem Cutback została dodana. Mamy też update co do Sombrero Flicka i tam jakiś Knee Rocket Feint, to nawet nie wiem, jak to wygląda, już nie pamiętam. No i że dodano zawodników, jeśli chodzi, zupdate'owano ich wygląd i tak dalej. Nie chcę tu wszystkiego czytać, bo też zaraz sobie po prostu zagramy.
Jak chcecie sobie całość przeczytać, macie do tego dostęp na stronce UFL, podlinkuję wam to w opisie. Ogólnie jak chcecie sobie zagrać, nawet na moim TikToku wrzuciłem dzisiaj taki łopatologiczny poradnik, jak pobrać tą grę w PlayStation Store, wchodzicie i bierzecie UFL i tam możecie sobie zagrać, więc zachęcam, no bo uważam, że warto i gra jest całkiem ciekawa. Jedziemy, nie ma co przedłużać, poczekajmy na jakiegoś przeciwnika i zobaczmy, co oni nam pokażą. Jeszcze jedna rzecz, zapomniałem, mój skład wygląda obecnie w ten sposób i jest to mój skład z zamkniętej wersji, jeżeli dobrze widzę. Tak, dokładnie, z zamkniętej wersji. Natomiast my w becie będziemy grali tym składem z poprzedniej bety, tak? Czyli będę miał inny skład, kiedy to zobaczycie już w piątek na streamie, ale na tym streamie czwartkowym dzisiejszym jeszcze będzie ten mój składzik obecny. No dobra. Dawać mi przeciwnika, dawać mi przeciwnika. O, a wystarczyło zaśpiewać i zobaczcie, 2 minuty szukało, raz zaśpiewałem i od razu opponent found. Przy okazji wam pokażę tutaj gameplay na początku i opowiem, że jutro, o tym, że jutro będzie poradnik u mnie z podstaw gameplayu, ponieważ sporo, sporo tych rzeczy gameplayowych zostało jednak.
Left striker.
Mogłem tam zagrać do góry, ale nie szkodzi.
Joelinton!
Widzieliście to podanie? Byłem ciekaw, czy takie coś przejdzie. Po prostu chciałem sprawdzić, jak te trójkąty, no i wyszło idealnie, tylko nie strzeliłem. Ale wiecie, no pierwsza akcja już napawa optymizmem, że takie podanko po prostu przeszło, bo tam idealnie w tempo wbiegał ten chłop i nic tylko było mu zagrać.
Left-sided central midfielder.
Ja mogłem oczywiście zagrać też jeszcze 100 innych rzeczy, ale akurat zdecydowałem się na coś takiego. O, ruszył się bramkarzem. Ładnie. Na razie go klepię jak chcę, no ale mówię, on ma tylko 7 spotkań rozegranych. Ja mam też trochę lepszy składzik.
Luka Modric times it
Więc mówię, jutro po Jamal.
perfectly.
I było widać, nie? Teraz ten strzał techniczny. Było widać, że ten strzał techniczny leciał bardziej nad ziemią, bo nie użyłem dużo siły. W poprzedniej becie on by leciał pod okno. Gdybym <laughs> się wysłowić nie mogę. Gdybym tyle siły użył.
But now he
Gdzie mi tym bramkarzem, ale trójkąt po raz kolejny. Siła dobra, ale trójkąt był mniej celny. I podoba mi się. Widać dokładnie to, o czym te zmiany, które czytaliśmy przed chwilą. To znaczy, że te trójkąty troszkę inaczej działają, że strzały inaczej działają. Podoba mi się to, jak obrońcy się na razie zachowują, ale to jest tylko początek, więc zobaczymy zaraz, jak to się będzie prezentowało. Bo faktycznie, jeżeli on nic nie trzyma, to ci obrońcy nie przechwytują tych piłek, które ja gram, a to jest dobre, bo to jest obrona manualna.
Cristiano Ronaldo.
Ja jestem zawsze za tym.
Not sure
Także tak, pojawi się tutorial w piątek, a w niedzielę będziecie pod koniec bety, tak jak ostatnio zresztą, będziecie mieli
there.
Adzia! Kto to był?
Finish. Yeah, excellent.
Kin? Dobrze kojarzę?
Two goals.
Chciałbym to przeskipować, ale w sumie nawet nie wiem jak. Dobra, od razu klikamy, tak jest. Będzie recenzja, więc zapraszam na te wszystkie trzy materiały. Przez cały weekend będzie się działo. Macie pełno materiałów na Instagramie i na TikToku też będzie dostępnych takich małych tipów. Nie wszystko będzie na YouTubie, więc zachęcam sobie obserwować, jak was ta gra interesuje. A myślę, że powinna, bo wygląda naprawdę zacnie. No jak widzicie, jak mówimy o jakimś skill gapie, no to skład składem, ale widzicie, że poza... Uuu, i bramkarz to złapał, zobaczcie. Z takiego bliska ten strzał był całkiem mocny. I ja to szanuję, właśnie o tym mówię. Zobaczcie, że jak często wchodzi jakiś update tam EA, ojejku, tutaj mu się akurat odbiło pechowo, EA daje jakieś update na przykład u siebie, to tam jest coś napisane, ale później ostatecznie w praniu wychodzi, jak to jest naprawdę, nie? A tutaj twórcy napisali coś.
Look at all the options he has. We're witnessing dynamic football.
Nice, Cristiano! Myślałem, że się ruszy, dlatego po krótkim strzelałem. Twórcy napisali coś i my to widzimy dokładnie jak na dłoni w gameplayu. W sensie to, że te rzeczy się dzieją. I mnie się to podoba. Ale wiecie, też żeby było jasne. Kurde, no człowieku, zapraszam na streama, no przecież tu takie place'y idą. Chciałem wam to pokazać, o tym będzie w tutorialu też, że jak przytrzymacie L2, to możecie sobie zagrywać teraz jakieś rabony albo piłki z fałsza. Ja nie pamiętam, czy w pierwszej becie to było dostępne. Może było, po prostu nie pamiętam. Natomiast nie kojarzy mi się ten temat, więc możecie mi napisać przy okazji. Nie, no gościu jest masakrowany. No jak widzicie, skill gap jest. Po prostu skill gap jest. Widać różnicę między mną, który ostatnio w pierwszej becie zdobył rangę Rabi i po prostu grałem sobie co jakiś czas w to UFL. Znaczy, nie, bez przesady, w tą zamknięte testy nie grałem nie wiadomo ile, ale wtedy w tą betę to tryhardowałem, pamiętacie, nieźle. I widać tą różnicę między mną a chłopem, który tutaj dopiero coś zaczyna robić. Oj, tutaj fake shot nie wszedł i to podanie było zbyt dokładne trochę jak na to, w jakiej pozycji się znalazłem, ale dobra, dziwne to było, dziwna sytuacja.
Left-hand side. Which way is he going to go?
Natomiast wiecie, tak jak mówię, dokładną ocenę tej gry sobie przedstawimy w niedzielę. Teraz to są moje jakieś tam pierwsze wrażenia. Wiecie, że mnie się już pierwsza beta podobała, a teraz tylko widzę, że te rzeczy, które mi przeszkadzały, zostały przynajmniej część z nich, którą teraz zauważyłem, naprawione. Więc to jest naprawdę fajne. No dobra, może już bez takiego gadulstwa zagrajmy sobie drugą połowę. Czy panowi... <laughs> Ja jestem ciekaw, czy go to streamuje, aż sobie wejdę. Czekajcie, sprawdzimy. Dobra, gościu streamuje, obecnie ma na żywo 300 osób, więc lecimy z tym koksem, słuchajcie. Ja do niego napisać nie mogę, bo sobie ustawił łobuz, że minimum 10 minut trzeba go obserwować, więc akurat zagram sobie tą połowę i później do niego napiszę, może wam wrzucę później jego reakcję.
Galeno. Well intercepted there.
No, Jamal, serio? Piłki zapomniałeś? To było dziwne teraz, co tu się wydarzyło.
Players make themselves available.
Podanie z półobrotu też.
Moving it through the middle.
Okej, ja tu zacząłem cwaniakować, ale zobaczcie, no tutaj to się, powiem wam, to było trochę dziwne, bo mój Yamal zgubił piłkę praktycznie samemu, nikt go nie atakował.
You must say
Później gość zagrał piłkę z półobrotu i poszła idealnie. No, jakby przeciwieństwo tego, ale dobra, jak pogramy trochę więcej spotkań, będziemy wiedzieli, jakie jest natężenie tych rzeczy. Natomiast ja tu miałem kilka takich zagrań niedokładnych, które nie były niczym spowodowane. Czekajcie, sprawdzę coś.
Start to tell on this defence.
Okej, ewidentnie widać różnicę w sile i w paraboli tego, jak leci ten strzał finezyjny, więc zdecydowanie nie będziemy już tak mieli takiego spamingu, wiecie, na fineski, jak w poprzedniej becie.
Ronaldo tried to trick his way past his mark.
Oleż petarda!
The ball hits the post and comes back out.
Yamal? Ajajaj, no kurde, dobra. Wcześniej teraz się worek z powrotem zawiązał. W pierwszej połowie mi to wszystko wpadało, a teraz widzicie słupek, sam na sam niestrzelone i teraz on idzie z kontrą, muszę tu uważać.
On the right side. Played.
Dobra, mamy to.
Can move it away. Ball into the box.
Patrzcie, jakie podanie. Patrzcie, jaka akcja, patrzcie, jaka akcja. No powiem wam, że teraz bardziej mnie się podoba, co ja tutaj jestem w stanie zrobić. Zróbmy sobie zmiany, jeśli chodzi o możliwości ogólnie, wiecie, wcześniej te L1 trójkąty aż tak dobrze nie wchodziły. To jest takie typowe zagranie, które można czasem w FIFA spotkać, w Pro Evolution Soccer, znaczy w eFootball obecnie. Natomiast poprzednio w UFL raczej nie za bardzo byłem w stanie strzelać takich bramek, a tu już druga taka wrzuta idzie.
Players are ready to
Pierwsze to nie było wrzuta, tylko trójkąt, a tutaj wrzuta idealnie na głowę zagrana. No, fajne możliwości to otwiera.
clearly from different He has the kind of ability and
No dobra, mecz pomału dobiega końca, więc jak widzicie, dyszyki się nie udało zrobić.
putting those away.
Bardziej opornie ta druga połowa szła, ale to pewnie przez to, że zacząłem tu kombinować, jak zawsze to ze mną bywa.
Lots of options for.
Zresztą mój przeciwnik troszkę mnie zastanawia to, ale zobaczymy, troszkę mnie zastanawia ten sposób, w jaki on przepycha tych moich obrońców. Ale okej. Być może tutaj, no prawdopodobnie to była jakaś gdzieś tam moja wina. Ale sprawdzimy to na przestrzeni spotkań. Jest o wiele większa niedokładność przy tych trójkątach. To jest, powiem wam, bez porównania. To jak to teraz wygląda, ale wiecie, to daje też większe, one są po prostu bardziej manualne, ale to daje nam większe możliwości do tego, co ogólnie możemy zrobić. Ogółem na plus te zmiany są i ilość akcji innych, jakie mogłem zrobić i znerfienie przede wszystkim tych finezyjek, uważam, że to jest naprawdę dobra zmiana. Dobra zmiana i te trójkąty poprawione.
Tyle. Piszcie, jak to wygląda u was. Przede wszystkim jak będzie to wyglądało u was już w piątek. A ja zapraszam na stream, który zaczyna się tego samego dnia, ale o 21, czyli czwartek, Twitch, Jancio YouTube, jancio YT, tam się widzimy. Trzymajcie się, być może jeszcze uda mi się uwiecznić reakcję tego streamera.
Thank you so much, mate, for the game. You are absolutely insane, man. You play very well. Thanks for the game, man.
Just wipe it away.